Cześć, witam. Trzy razy Paryż, dwa razy spod choinki, a raz z biblioteki. Oto te książki. Pierwsza z nich, spod choinki, <clears throat> nosi tytuł Sklep w Paryżu i została napisana przez hiszpańskiego autora Maxima Huertę. Chyba w hiszpańskim H jest nieme, ale nie wiem dokładnie. W każdym razie książka. Splecione losy dwóch kobiet w przeszłości, na początku XX wieku i obecnie. Teresa mieszka w Paryżu, mieszka w Madrycie z bardzo zaborczą matką. To jest ten wątek współczesny. No i marzy tylko o tym, żeby zmienić swoje życie. I tak się dzieje. Przez zupełny przypadek, przez pewien przedmiot, o którym tu nie będę mówiła. W każdym razie zapragnęła zmienić swoje życie i los rzucił ją do Paryża. Do Paryża na ulicę, bardzo piękną nazwę ma ta ulica. Na ulicę, już mówię, bo jest bardzo ciemno, przy ulicy Rue Pont Louis Philippe 10, czyli właśnie tam kupiła sklep bławatny, to znaczy budynek, kamienicę, w której był kiedyś sklep bławatny. Kiedy tę kamienicę remontowała, odkryła pokój, a w nim piękne fotografie pięknej kobiety Alicji, poprzedniej właścicielki tejże właśnie kamienicy. No i zaczęła szperać, żeby odkryć losy tej kobiety. I tutaj pojawia się wątek początku XX wieku, czyli francuskiej bohemy, znanych nazwisk, tworzenia się sztuki fotograficznej. <clears throat> W tym czasie Teresa zaprzyjaźnia się z okolicznymi mieszkańcami tej ulicy, poznaje smak życia, smak Paryża, smak jedzenia, smak wina, smak wszystkiego, a wszystko za sprawą sklepu w Paryżu. Druga książka pod intrygującym tytułem Elegancja jeża, napisana przez Muriel Barbery. Znowu Paryż. Bohaterki mamy dwie. Dozorczynię pewnej wspaniałej kamienicy, w której mieszkania mają 400 metrów powierzchni, a mieszkają w tej kamienicy, mieszka 8 bardzo bogatych rodzin. René ma 54 lata i jest dozorczynią. I zaprzyjaźnia się, a właściwie los zrządzi, że zaprzyjaźnia się z, ile ona miała lat i jeszcze raz, mam na imię Paloma i mam 12 lat. Paloma była dzieckiem jednej z bardzo bogatych rodzin, no i obserwacje świata doprowadziły ją do wniosku, że świat zmierza ku katastrofie, a więc należy popełnić samobójstwo i zamierzała to zrobić 16 czerwca po ukończeniu 13 roku życia. Jest to bardzo ciekawa książka. A, nie będę wyjaśniała tytułu, bo on jest intrygujący, sami sprawdzicie, co oznacza. Intrygująca książka o tym, jak można, trzeba czasem w życiu się kamuflować. Nie ujawniać wszystkich swoich zdolności, talentów, a nawet intelektu, bo może to być źle przyjęte. Jest tu też satyryczne spojrzenie na właśnie bogaczy z Paryża, tych, którzy, no właśnie, tych, którzy od zawsze mają pieniądze, a różnie je wykorzystują, a także kontrast między dwiema kulturami, kulturą Zachodu i kulturą Wschodu. Naprawdę przepiękna książka, polecam. No i dla kontrastu, ponieważ w książkach, które przed chwilą powiedziałam, są one raczej kobiece, znaczy nie raczej, tylko są kobiece, chciałabym zaprezentować tę książkę. Już o niej mówiłam. Erich Emanuel Schmitt, Pan Ibrahim, Kwiaty Koranu. Akcja dzieje się oczywiście w Paryżu. Momo, czyli Mojżesz, zaprzyjaźnia się, który jest Żydem, zaprzyjaźnia się z Arabem, właścicielem sklepu, otwartego właściwie 24 godziny na dobę. Mojżesz ma kompleksy, bo jest bardzo gruby, ojciec się nim nie interesuje, bo poświęca się pracy naukowej, a także pamięci starszego brata Mojżesza. Nie ma matki, no i w ogóle całe życie, jak mówię, właściwie nie wiedziałby, jakim nim pokierować, gdyby nie pan Ibrahim. Książka jest przepełniona emocjami, uczuciem, wzruszająca, ale zawiera też jedno z najpiękniejszych i takich zdań początkowych, które się zapamiętuje na zawsze. Mogłabym je powiedzieć z pamięci, ale nie chcę się pomylić, a zdanie to brzmi. Kiedy skończyłem 11 lat, rozbiłem swoją świnkę i poszedłem na dziwki. Czyli Momo, czyli Mojżesz. Trzy książki z Paryża. Trzy razy Paryż, jak napisałam w tytule, mam nadzieję, że bez błędu. Wszystkie książki polecam. Mówi się, że Paryż to jest miasto miłości i Paryż potrafi każdego uwieść. I to prawda, mnie uwiódł 3 razy. Mam nadzieję, że po lekturze tych książek Was też uwiedzie i będziecie pod ich wrażeniem, ich, jak mówię, emocji, wzruszeń, jakichś takich prostych historii, ale naprawdę takich sobie paryskich. Dziękuję, do zobaczenia.